Nie bądź Januszem, zrób sztos stoisko na poziomie światowych marek. I zobacz, jak to robią nasi klienci. Okej, dobra. Dzisiaj będzie krótko, ale bardzo treściwie, bo jesteśmy naprawdę mega dumni z naszych klientów. Yy, ale to mega, mega dumni i szczęśliwi, że możemy pracować z tak kreatywnymi głowami. Niesamowite są stoiska i scenografia, które oni stworzyli, żeby tak jak my powiedzieć wow! Musicie to zobaczyć. Słuchajcie, więc tak, zrobiliśmy ranking, ale pamiętajcie, że jest to ranking totalnie subiektywny. My zrobiliśmy go tylko i wyłącznie na podstawie materiałów, które mogliśmy wykorzystać i zostały nam udostępnione. Uwaga, w rankingu znalazło się sześć miejsc, zwykle jest pięć, ale na szóste miejsce wrzuciliśmy nas. Dziewczyny i chłopaki z naszego teamu graficznego i z zabudów targowych mega się postarali. Ale nic nie byłoby możliwe, gdyby nie team produkcyjny, który znalazł rozwiązania dla naszych nietypowych pomysłów. Wiecie, na stoisko wleciał Ad Video Wall, czyli ekran LEDowy, na którym leciały reklamy, animacje, do tego mieliśmy kasetony reklamowe z tyłu stoiska, a w zasadzie prosta ściana z kantorkiem systemu M-Frame. <laughs> Co ważne, na każdym kasetonie były informacje istotne, do, istotne dla klienta. Wszystko było spójne i naprawdę przyciągające oko. A jest to info od naszych znajomych z Berlina. Ok, na piątym miejscu Spiroprint. <laughs> Wykorzystali nasze bazowe produkty, czyli no, no ścianki Vario, tak? Ale z pomysłem i z świetnymi grafikami. Stoisko mogliście zobaczyć na targach Rema Days w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku w Warszawie. Em, znalazły się tam również świecące kasetony, minimalistyczne i takie, wiecie, z efektem wow! Mega świetne wykorzystanie e, kolorów marki. Miejsce czwarte. Malo Design. Stoisko składające się tak naprawdę z trzech elementów. Był Ad Video Wall, Ad Kiosk i podłoga modułowa. Klasa i minimalizm, a o to przecież chodzi w designie. Dla marki Malo Design to było no, szczególnie ważne, tak? Nie mogło być przepychu. E, główną rolę miał grać produkt, no i grał. Tło e, również spełniło swoją rolę. Dochodzimy do podium, tak? Miejsce trzecie to klient Duolife ze swoimi ogromnymi kasetonami. Jeden kaseton to były dwadzieścia cztery metry kwadratowe grafiki. Kasetony miały wymiary osiem na trzy, a naszym hasłem przewodnim ostatnich miesięcy jest, wiecie, shape is the new size. No ale tutaj faktycznie, rzeczywiście rozmiar miał znaczenie. Miejsce drugie, no oczywiście Pasibus i wykorzystanie naszych systemów outdoorowych. Słuchajcie, od namiotów reklamowych, przez leżaki, flagi, ścianki pneumatyczne. To wyglądało genialnie. Byliście na festiwalu Pasi Brzucha? Jeśli nie, możecie zobaczyć relacje z tego wydarzenia. Okej, uwaga.
Dochodzimy do miejsca pierwszego. Skoro poznaliście już naszego klienta, u którego można dobrze zjeść, to teraz poznajcie tego, u którego porządnie te kalorie można spalić. Czyli codziennie fit. To event, no i scena, uwaga, na której w sposób najbardziej kreatywny zostały wykorzystane nasze systemy reklamowe. E, połączone zostały ścianki reklamowe w Vario w wielu mega nietypowych kształtach. Były podświetlane kasetony, były ściank, e, ścianki Vario Tower, na przykład te czterometrowe, Vario Crown, było Vario Fall, czyli naprawdę wykorzystanie wszystkich fajnych, nietypowych kształtów. Chcecie wziąć udział w rankingu? Skontaktujcie się z nami na marketing małpa adsystem kropka p l. Powiemy Ci, co możesz zrobić, żeby w takim rankingu zos-, y, wziąć udział. Em, a jeśli chcesz, żebyśmy to my odwiedzili Twój event, napisz do nas. Do następnego!